Szanowny Panie Premierze, Szanowni Państwo, setna rocznica niepodległości dla każdego kraju to jest niezwykłe wydarzenie. Pan premier mówił o tym, że w tym roku to Finlandia obchodzi swoje święto, w przyszłym roku Polska. Tak, to jest również dla nas bardzo ważne wydarzenie, do którego się przygotowujemy. Ale dzisiaj chcę przede wszystkim złożyć serdeczne gratulacje na ręce pana premiera, dla wszystkich obywateli Finlandii, szczególnie tych obecnych tutaj na sali, ale też i dla wszystkich, dla całej Finlandii chcę złożyć gratulacje i najlepsze życzenia z okazji tego wielkiego święta. Święto Niepodległości to jest okazja do dumy, do radości, do budowania wspólnoty, pokazywania swojej historii i kultury, tego wszystkiego, co ważne jest dla każdego narodu, dla każdego kraju. Musimy pamiętać, skąd jesteśmy, skąd się wywodzimy, jakie są nasze korzenie. Musimy myśleć o tym w kategoriach naszej przyszłości i przyszłych pokoleń. I dlatego tak ważne jest to, aby takie miejsca, jak właśnie upamiętniające te ważne wydarzenia i aby takie tradycje i takie rocznice były wciąż żywe w naszych społeczeństwach. Bardzo się cieszę i jestem niezwykle zaszczycona, że właśnie Warszawa jest tym pierwszym miastem, w którym Finlandia za granicą ma, rozpoczyna świętowanie swojego jubileuszu. I właśnie tutaj, w tym szczególnym miejscu, miejscu, które jest niezwykle ważne dla wszystkich Polaków, ale jest też ważne dla wielu społeczności na całym świecie, pokazujące historię Żydów polskich. To jest niezwykłe wydarzenie i wielki honor, że możemy tutaj dzisiaj się spotkać. Miejsce to jest szczególne również i z tego powodu, że przecież jego autorem, pomysłodawcą architektury jest chiński, jest fiński architekt. I to nas łączy również i w tym dniu dzisiejszym, i to pokazuje, że dzięki współpracy, dzięki dobrym pomysłom, dzięki wymianie myśli może powstawać wiele wspaniałych, monumentalnych, ale też i zwykłych, potrzebnych na co dzień, ważnych dla, dla naszych narodów przedsięwzięć. Muzeum to ma ogromne znaczenie dla nas. Muzeum to pokazuje historię Żydów polskich, pokazuje historię Polski, pokazuje też historię Europy. Wyciągając doświadczenia z przeszłości, Mając szans, mając e, możliwość odwiedzenia tego miejsca, zapoznania się właśnie z przyszłością, mamy okazję myśleć o przyszłości, wyciągając wnioski, które powinny nas wszystkich przede wszystkim kierować w jednym kierunku, w kierunku poszukiwania, poszukiwania pokoju, wspólnoty i budowania wzajemnych, pokojowych relacji na całym świecie. To jest dziś ogromne wyzwanie. O tym rozmawialiśmy dzisiaj również z panem premierem w czasie naszego spotkania. Mówiliśmy o bezpieczeństwie, mówiliśmy o tym, co jest dzisiaj dla obywateli Europy, dla obywateli naszych państw najistotniejsze. Bardzo cieszę się, że możemy dzisiaj się tutaj spotkać. Cieszę się z tej wystawy, która będzie zapewne dla Polaków, dla mieszkańców Warszawy bardzo interesującym momentem do zapoznania się z kulturą, z historią, z tradycją Finlandii. Takie wspólne przedsięwzięcia zbliżają, budują pokój. I to jest najlepsza droga ku temu, abyśmy właśnie poszukiwali porozumienia. Tego wszystkiego, czego dzisiaj tak bardzo potrzebuje Europa i świat. Tego, o czym myślą nasze narody. Polska i Finlandia łączy doświadczenie skomplikowanej historii, lat z przeszłości. Ale Polskę i Finlandię łączy wiele wspólnych spraw, które realizujemy teraz, razem, wspólnie w Unii Europejskiej, w Europie. Polskę i Finlandię, jestem o tym głęboko przekonana, łączy również wspólna dobra przyszłość. Naszą troską wzajemną jest to, byśmy przyszłym pokoleniom przekazali to, co najlepsze. Byśmy przyszłym pokoleniom przekazali przede wszystkim pokój, bezpieczeństwo i byśmy wspólnie razem, myśląc o naszej przyszłości, nie zapominali o przeszłości i budowali to na podwalinach przyjaźni i tych relacji, które powinny nas łączyć. Jeszcze raz bardzo serdecznie gratuluję i życzę, aby ten rok obfitował w niezwykłe wydarzenia, by był ważny, ale przede wszystkim życzę Finlandii, wszystkim obywatelom Finlandii, by zawsze wasz kraj, wasze państwo rozwijało się, było bezpieczne i byśmy mogli mówić o tym, że nasze relacje między Polską a Finlandią są wspaniałe, piękne i że razem robimy dużo dobrego. Dziękuję bardzo.